Tak, jesteśmy już po zabiegu usuwania zębów, pyłowania, pylowania i pyłowania. Zobacz ta, co tu się stanęło. Jak u dentysty, szlifowanie bez wody. <laughs> No dobrze, zobaczcie, co tu mam. Już wyszlifowane. Może to tak nie wygląda za estetycznie, ale powiem wam, pasuje idealnie. Potem wam pokażę, jak to spasowałem. Tutaj musiałem też podszlifować, żeby mi podeszło pod zawias. Tak jak tutaj, na wzór tego. No, może tak nie widać tego, no ale inaczej wam nie jestem w stanie teraz pokazać, bo nagrywam też dłuższy film i to wszystko górna kamera też zbiera i będzie na dłuższym odcinku magnetycznego pokazane, jak to robię. Więc to wygląda tak. No i udało się. Może jeszcze bym jakąś farbą cyknął to, akrylową, czarną i będzie naprawdę dobrze. I może tak zrobię, zanim to w ogóle złożę, bo ja sobie przymierzyłem, powiem wam szczerze, przymierzyłem sobie i to pasuje idealnie. Mocowanie się trzyma. Te zawiasy matrysi tutaj, tej naszej, dosyć ciężko chodzą, ale myślę, że to powinno się utrzymać. Bo to są takie jogowe, joga, nie? Te zawiasy. One tutaj tą częścią się nie ruszają, a ruszają się tą częścią. I to się rozchodzi o to, czy to nam to utrzyma. No nakrętki, wkrętki widzicie, są utopione w tych miejscach, w których powinny. Ja to podwójnie tam zabezpieczyłem. Mam nadzieję, że to się uda. No, żeby ci matryca nie spadła, bo byś się napracował, napracował i potem byłoby. Także tutaj to mamy. Ja posprzątam w tej chwili. Chlapnę to jakimi farbami, żeby się tak bardzo nie odróżniało. Ale muszę ten pył tu posprzątać. Biorę odkurzacz, odkurzam, żeby mieć estetykę na biurku. Bo tutaj nie mogę tego ruszyć, bo tutaj jest znowuż, jakby wam to powiedzieć, no te śrubki od tego MacBooka, więc wolałbym zachować to, dopóki skrzydełko nie przyjdzie i pewnie będzie, nie wiem, pojutrze, mam nadzieję. I będziemy to składać. A w międzyczasie mogę sobie robić co innego. Także dobrze, działam. Wam życzę miłego popołudnia oczywiście.